Siemanko, siemanko! Szukasz taniej latarki czołowej, a nie masz dużo kasy? Słuchaj, mam coś dla ciebie. Latarka czołowa VAYOX 500 lumenów IP66, także możesz ją oblać wodą, a nawet możesz chodzić w deszczu. Rozpakujmy sobie ją. Zobaczmy, co to jest. Instrukcja obsługi po polsku i po angielsku. Przycisk zmiany trybu. Sensor ruchu, to jest najlepsze. Włączanie światła czerwonego, wskaźnik naładowania akumulatora. A co do akumulatora, to jest taka sytuacja, że tutaj mamy, zobaczcie, cyk, lampeczka elegancka. I jeszcze kabelek do ładowania akumulatora. Jeśli wam się wyczerpie akumulator, otwieracie, wyciągacie akumulator do ładowania, podpinacie go do prądu, a wsadzacie tutaj trzy baterie paluszki, które kupisz w sklepie. Jeśli wam się wyczerpią paluszki, wkładacie z powrotem tą baterię. W zasadzie akumulatorek. Hops. Działa.
Nice.
Tutaj włączanie. Trzy tryby. Mocny, słaby i migotanie. Jak przytrzymam dłużej, włącza się czerwona lampka.
Yeah, boy.
Można sobie ją na przykład dać do tyłu. Następnie włączamy tym i tu jest poziom naładowania. Pasek można założyć. I teraz mogę założyć sobie na moją czachę. A co jest najlepsze? Zobaczcie. Wow. Można tak. Tu są dwa czujniki po boku, więc jak ruszycie jeden, nie działa, ale musicie obydwa. Nie za każdym razem to działa. O. Musicie wyczuć to. Wyczuć ten ruch. Karate! Ha! Ha! Huja! Hija! Dobra, zobaczmy, jak świeci w nocy. Tak się składa, że na polu jeszcze jest w miarę jasno, ale zobaczcie, co widać teraz, jak włączę moją latarkę. To jest już na najmocniejszym. Tu jest na przykład samochód. Jak coś robimy, wszystko będzie widać. To jest taka garażowa latarka. Cena, jaką będziecie musieli zapłacić za tą latarkę, od 80 zł do 120 zł. Myślę, że warto. Bardzo dobre oceny na Allegro, także tam możecie ją nawet zakupić. Czas ładowania to 3 godziny. Czas pracy na trybie pierwszym do 3 godzin, czas pracy na trybie drugim do 10,5 godziny. Waga bez baterii 64 gramy. Jeśli się podobało, zostawcie subskrypcję, komentarz i lajka. Dzięki. Elo.